Chińskie szybkie jedzenie. KungFu. E, reklamują się, że nic nie ma tam pieczonego. Wszystko jest robione na parze, na zdrowo. Ale, a po drugiej stronie chińskie pieczywo i słodkie. Wszystko na słodko, bardzo dużo na słodko. I to na, przede wszystkim zrobione na proszkach. Dobra, idziemy zjeść coś. Dzieci dziś ja chcą zjeść KungFu. No, tam trzeba zamówić. Dobra, idziemy, tam trzeba zamówić coś. Okay, I see you, I see you, you don't need to jump. Ah, okay. Są kupony, dlaczego nie? Trzeba wybrać coś.
妈妈，我要金星蜜桃。
Jak McDonald's się ogłasza, żeby ściągnąć klientów. No, przygotowaliśmy w domu soja milk, mleko sojowe.
金星蜜桃了，金星蜜桃，金星蜜桃。
Niech tam. To są dwa dania. Mia, how much you pay? Forty? To są dwa dania, dwa ryże, jakieś tam beef, zupa. No i wszystko razem kosztowało cztery R M B, czyli dwadzieścia złotych. Guten Appetit!